Siemaneczko ludziska, Stavros84, Geek PS3, granie i gadanie z Stavros84, jak widzicie VAFC, 7 punktów mamy, 10, żeby się utrzymać, 4 mecze do rozegrania, 2 zwycięstwa, 1 remis, 3 porażki w tej lidze. Stwierdziłem, że zagram te 4 mecze jeszcze tą ekipą portugalską i no najważniejsze zdobyć chociaż 3 punkty, żeby się utrzymać. Jeśli uda się coś lepiej, promocja będzie gites, jeśli nie, no to trudno, mamy szansę na 12 punktów. 12 punktów da nam nawet mistrza, w co wątpię, że tak się uda, no ale spróbujemy. I po tym zakończymy przygodę z ligą portugalską. No bo już coraz, coraz ten. Dzięki Maximus za skład niemiecki. Zobaczymy, chyba że wyjdziesz z czymś innym. Dam ci znaka, ile będę miał kasy. Dam wam znaka w sumie, ile będę miał kasy i będę mógł, widzicie, jeśli jesteście w stanie sklecić coś innego, tylko nie Liga Portugalska, ani nie Liga Francuska. Lecimy do pierwszego przeciwnika. Zobaczmy, co ty tam masz, chłopie. Chemia 100, rating 83, Liga Hiszpańska, Mascherano, Pepe, Coutinho, czy jak, nie, to jakoś, no. O, proszę, tu jeszcze ma Rakiticia z Sewilli, ale już jest dostępny z Barsy. Pedro, Diego, Costa i Griezmann, czy jakoś takoś, jeśli dobrze pamiętam. To lecimy.
Hello and welcome to this broad.
Diego Costa.
Źle, źle. Costa, Costa do Pedro. Pedro! Pedro, dośrodkowanie i niestety bramka, no pierdziele, no moi obrońcy znowu zasnęli i mamy 1-0 dla przeciwnika. No masakrator, kurde, no. Pedro, Pedro!
Here's the chance. Could it be?
Pedro 2-0, no ja jego, nic nie idzie tą drużyną już teraz. Posypało się. No nie. Cisnę gościa, ale kurna, coś nie mogę, no.
Goal again. And they are really bossing the game now.
No nie mogę, no. No ale czemu do tego nikt nie... No stoją jak pazdy i 3-0.
What a way to score.
No stoją i nic dosłownie się nie ruszają. No masakra, no. Nie wiem, kurna, jakiś wsteczny bieg się dla nich włączył, no zobaczcie.
Both dugouts to make a change.
O, no nie zobaczycie, no.
You'll see the players getting ready.
Ale cofniecie sobie, to sobie zobaczycie. No stanęli w trzech i nic nie robią, no masakra, no.
Well, they've gone further behind, and I'm afraid
No nie, jeszcze mu podałem, no co za gościu!
Wonderful finish.
Wali w tą główkę tak delikatnie, no to przecież trzeba być jakimś... No nie, no ta drużyna mnie rozwala już, rozwala, no przecież ta główka Mangali to gorzej niż gorzej, no.
And that's another brilliant, great chance.
Lobnij go!
Tried to cheat keeper.
Lobnij! No uderz to! Karny!
Oh, and that's a penalty.
Dobra, chociaż tyle dobrego. Mascherano fauluje mi chyba Oscara Cardozo, nie wiem już, nieważne.
Genuine attempt to go for the ball.
Nie, Belfodila, którego wpuściłem.
Yeah, it was a forwards tackle in many ways, a poor one.
<laughs> I pewnie i tak zdupczę tego karnego, ale co tam. Oscar Cardozo. No wiedziałem, że zdupczę, no co ja nie zdupczę jak zdupczę, no.
Well, so often it is a game of cat and mouse, but
Corner.
Mamy rzut rożny w ostatniej minucie spotkania. Gaitan dośrodkowanie i broni prosto łatwo Diego Lopezek.
And he's met it with his head. And he's put it straight into the grasp of Diego Lopez.
I przegrywamy to 4-0 w plecy, no niestety, no. 4-0, no co zrobić, no czasem tak idzie, kurna, że nic nie idzie, w ogóle masakrycznie.
No doubt about the outcome of this one. It's finished 4-0.
Masakrycznie nic nie idzie. Jedziemy kolejne spotkanie. Tak w dziwnym momencie trochę włączyłem, ale dobra, chemia 100. O cię kurwa chuju złoty, brzydko powiedziawszy, rating 8.7, Di Maria, Inform, Luka Modric, Team of the Season, Courtois. Ja pierdyle, Rakiti, no nie no. Sergio Ramos, Iniesta, to jest masakra, Neymar w napadzie. Kolejne spotkanie z zawodnikiem, z którym kurna będzie jazda.
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Seasons.
Przepycha się Jackson Martinez.
Dangerous moment.
Jackson Martinez!
Oh!
Courtois broni! No coś ty zrobił, chłopie! Przed samą bramką stałeś! Jak to spierdzielić można było? Jeszcze raz piła do Martineza!
Martinez!
Martinez! A?
And he goes for the chip. Kept out by Thibaut Courtois.
Lobuje! Lobuje!
For the match, first goal of the afternoon.
Jest! Wpada do bramki! Lobujemy z daleka, wpada do bramki nad Courtois, który wyszedł zablokować Martineza. Jest 1-0! I o to chodzi, Cristiano Ronaldo niezadowolony. Tu Martinez próbował lobować, ale Courtois go zblokował, ale przy
Goal that's been put away in prime fashion. Well,
do you know what? I think the keeper should have held that, and the fact that he's fumbled it has cost his team the...
dobitce już bez szans. Jest 1-0.
And the score is 1-0.
Czyżby kick-off glitch? Tak, no oczywiście, bo nic innego...
Now, here is a chance for a chance.
No po co wychodzisz, no?
Push back in row.
Eder! Eder! Eder!
Eder dośrodkowanie do Martineza, Martinez i jest 2-0!
Here's the cross. Brilliant header.
Woohoo! W końcu! W końcu idzie coś nam po mojej myśli. Jest Jackson Martinez i jest 2-0. Tam Ederem lekki zwód zrobiłem, o zobaczcie, uciekłem w drugą stronę, bo myślał, że będzie od razu dośrodkowanie i pięknie!
Perfect jump. Terrific contact. Wonderful goal. Well, the power on the header made it impossible for the keeper.
Jeszcze z dwie bramki w tej połowie szczelić.
Heading just like shooting is an art. Gone in strongly.
A Jezus, Di Maria! Di Maria przyblokowany, jest dobrze.
Oh, he takes the shot. Goalkeepers
O Jezu, źle. Po co tak No faul! Ej! No jak to nie jest?
keep the ball at the moment. Ronaldo! Great contact for the header. Eduardo Salvio.
Salvio. Salvio. Salvio dośrodkowuje do Martineza i poprzeczka, bramkarz!
Play one-on-one. The cross comes in now. Perfectly.
No nie! Pięknie!
And here's the chance quickly.
Dawaj Quinteroś! Dawaj Quintero!
And he goes on goal.
Jezus Maria, nie ma bramki! Kury, Warszawa nie hoduje! No nie.
This is where he wants to cross it from, and he's in with a chance.
No ale zobaczcie to! Zobaczcie to! No trzech zawodników rozeszło się! Zamiast zostać przy środku, oni się rozeszli. No masakra! No masakrator dosłownie jakich mało. No jak można coś takiego zrobić, no? Bez przesady, no zobaczcie.
That's the kind of individual goal that gets the fans absolutely thrilled.
Ten w szczególności ten, o, prawy obrońca. No co on robi? Zbiega z zawodnikiem, który nie ma nawet piłki.
There's no defending against the player. To the passing, position can't get near them.
Gaitan! Gaitan! Gaitan dośrodkowuje, może dośrodkowanie do Martineza i szybko odpowiadamy! Uhu! Przeciwnik obejrzał sobie trzy powtórki. Niech ma, wy zobaczycie tylko jedną. Nie ma sensu więcej.
What a great goal that was, Alan. It's a great delivery into the box from that left-hand side.
Uhu! Flanka, znaczy się prawa.
The cross coming in.
Salvio 4-1, dziękuję. Wiem, że to kolejna główka, kolejne dośrodkowanie, ale Eder 4-1, dziękuję. Ja muszę się chwytać wszystkiego, byle wygrać to jedno spotkanie.
Well, they've gone further behind, and I'm afraid the fingers are being pointed at the goalkeeper.
10 punktów i utrzymanie.
Looking at the managers.
Pum!
Dangerous moment.
I czy będzie?
And it's a brilliant goal.
Będzie piąta! Uhu! Powoli, na spokojnie, 5-1, Martinez, dziękuję, do widzenia! Woohoo! Kolejne spotkanie, tym razem Chemia 100, rating 8-2, Liga Angielska, Mignolet. Ja już chciałem powiedzieć, że Liverpool, ale to tylko z tyłu Patrice Evra, Gerrard, kurna, powiem wam, chwila, dziura w mózgu, Negredo, Suarez, Suarez to niebezpieczny będzie. Sania z prawej, już jako transferowany do City Sania, nie gracz Arsenalu, tylko City.
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Season.
Lecim.
And they've cut it out. Straight in sharply. Read it well, got in there quickly.
Jackson Martinez do Edera! I znaczy odwrotnie się Eder do Jacksona Martineza! Uhu!
Third goal here. I think he picked him out from that left-hand side.
1-0! Jest dobrze!
Wonderful delivery.
Towards Negredo.
Negredo 1-1, no niestety, niestety, niestety.
Great and it's a goal, and they are level.
Ajajaj. Niestety, no dośrodkowanie z lewej strony i Negredo wygrywa pojedynek główkowy z moim zawodnikiem.
Well,
Pio. No i rzut karny. No jak tu nie ma karnego, no pany.
Steven Gerrard.
Nie ma karnego, ale uderzenie z dystansu, pięknie! Jackson Martinez zabił, rozerwał siateczkę aż miło z linii pola karnego. Jak uderzył, tak aż miło się zrobiło tutaj.
Some of the fans have missed this goal. They've gone for half-time refreshments.
Chwila zwiechy, przyjął, uderzył, po rogu i bramka. Jackson Martinez. Martinez dorzucił! O jest! 3-1! Martinez dorzucił, Quintero dostrzelił i mamy 3-1.
Look as though they could rely on the keeper today, and that's the way it's panned out.
Pięknie tu w narożniku pola karnego się zabawił. Quintero wyprzedził, nie wiem kogo tam, przeciwnika.
Well, he just had that look about him at the start, and I don't think he's given his defenders any confidence at all.
I 3-1, jest dobrze.
Negredo, and it's Lacazette.
No ej no. O Jezus Maria, ale piłka do Negredo. To musi być gol.
Could open them up. Oh, he's in with a chance.
To musi być gol, 3-2, niedobrze.
Oh, fantastic goal.
Ajajaj, jaka szkoda. Szkoda tego prowadzenia dwubramkowego, no ale damy radę. Jeszcze damy radę. Negredo z drugą bramką w meczu.
Finds Luis Suarez. Eduardo Salvio.
Salvio, długa piła, to co lubimy. To co lubimy, to co robimy robić.
It has to be.
To co lubimy robić. To co robimy dobrze. To co robimy dobrze. To co robimy doskonale. Piękna długa piłka. Eder wygrywa, Quintero dobija tak, kto chyba Quintero.
They have a really good goal.
Woohoo!
Well, the keeper's a little disgusted with his defenders because they just haven't concentrated there after a good save.
Uderzenie broni, ale przy dobitce Mignolet bez szans i znowu dwubramkowe prowadzenie. Dużo podań przeciwnik wymienia, ale póki co jest dla nas dobrze.
Quickly back to his feet.
Oj, Negredo!
It's a good ball.
To Eriksen, Eriksen i mamy znowu bramkę.
It could be it. Oh, that's what we've come to see.
Kurnan, Eriksen dostał piłkę ładnie w uliczkę i 4-3.
That's a brilliant goal.
No niedobrze, no. My mieliśmy szansę, powinniśmy to wykorzystać. Poszła kontra, no i Eriksen i 4-3. 15 minut do końca spotkania. Kurde, no niedobrze.
And the support, the opposition are doing their best to ruin the day.
Dobrze, Ramsey, Aaron Ramsey.
Yeah. Could be a goal.
No nie, nie mów, że to jest karny! No ja pierdyle, ten sędzia jest kurwa! No jak to może być karny? Jaki karny? Powiedzcie mi, gdzie tu jest karny, no?
Shallow, reckless. Well, he's dived in.
Czysto ściągam piłkę.
It's a reckless one.
No i co? Ja jego. Lewo. Chociaż kurna, taka sytuacja, że on może strzelić w środek właśnie. To jest to. Ale pójdziemy w piłkarza lewo. Luis Suarez kontra Helton.
Jest! Spudłował! <laughs> Spudłował Suarez!
Pointed, he's missed here.
Spudłował! Aż to zobaczę jeszcze raz!
Target man looks forward. He was trying to widen it.
Spudłował! Dobrze się rzuciłem, ale pudło!
The bar. No, shocker. He won't be on penalties next week, I would imagine.
Wielbłąd Suareza! Woohoo!
Christian Eriksen.
No nie.
Luis Suarez. Well, the action is going to continue here.
4 minuty doliczone i Negredo wychodzi!
We've got 4 minutes added on.
Negredo wychodzi i strzela na 4-4! No kurna chata!
But it's definitely ending now.
I niestety, niestety 4-4, tak więc to będzie ostatnie spotkanie raczej w tym epizodzie, chyba że będzie jeszcze jakiś tak zwany late twist, czyli coś strzelimy na koniec.
This is a side you just cannot write off.
Z tego względu, że jak będzie remis, nie mamy szans już na wyjście, tak więc lecimy.
Keep on, keep on going. A nightmare to play against.
Ostatnia końcóweczka już.
You think you're safe. He just got the ball away.
Koniec. Sędzia, kończ waść. No, jest koniec meczu. 4-4, ładne spotkanie.
You don't get many games like this one.
Szkoda tej straconej bramki w samej końcówce, ale utrzymujemy się i zmieniamy na pewno drużynę.
So many thrills and a wonderful array of goals. 4 goals each it's finished.
Może użyję tą, co Maximus zrobił z Ligi Niemieckiej. Zobaczymy, jak sprzedam zawodników, ile będę miał kasy.
Top match, top finishing from the strikers.
Tak więc dzięki za oglądanie. To byłem ja, Stavros84, Geek PS3, a to Chwała FC, droga do dywizji pierwszej.
Wonderful goals, wonderful entertainment. What a privilege to be here. One or two defenders didn't have their best day, but we don't really care about that.